Tak jak wspominałem wcześniej, tu jest takie ciekawe miejsce, w którym sobie siedzę. No i wcześniej też wam wspominałem o tym, że niektórzy przychodzą do lasu z psami. Szczerze mówiąc, przed chwilą właśnie taka sytuacja była, dlatego skończyłem nagrywać. Widzę trzy dorodne wilczury i panie spacerujące za nimi. Oczywiście psy spuszczone ze smyczy. Ja wiem, że w lesie się spuszcza ze smyczy psy, ale kurde, mieliśmy ostatnio z córką nawet taką nieciekawe wydarzenie, w którym e, no, rzucił się za nami w pogoń jeden z psów i odprowadzał nas, że tak powiem, przez jakieś dwa kilometry. Córka była okropnie wystraszona tym faktem, ja też, szczerze mówiąc, bo to było dość dorodne bydle. No i odpuścił dopiero gdzieś po dwóch kilometrach, już byliśmy blisko domu. Tak więc czasami ten animal horror w życiu prawdziwym też się zdarza. No to co? Pijemy kawkę.